Powiedz mi, jak to jest możliwe, że... <laughs> Znaczy, no, przypuszczam, nie? Ale czy, czy my kiedyś sprawimy, że, że fast foody takie jak właśnie Mac, K F C i tego podobne, że one splajtują, że ludzie w końcu w takiej ilości pojmą, że choćbym nie wiem jak był głodny, no to tego gówna nie zjem. Wiesz, sa, sam grzeszę. Sam, sam zdarza mi się to, bo są zawsze otwarci, są wszędzie, są po drodze i są sprawdzeni do pewnego stopnia.
Jasne. Słuchaj, wiesz, jestem może neofitą, no ale kto, wiesz, nie wytoczył się z jakiegoś klubu o trzeciej nad ranem i wybełtał te magiczne słowa to for you. Dwa razy. I, i czekał z zawieszoną głową i później i jadł tak. No kto tego nie zrobił, niech pierwszy rzuci kamień. Oczywiście, że tak.
No właśnie.
Ale wiesz, to od nas zależy, co będziemy chcieli jeść. Czy one tak szybko znikną? Kurde, nie, no myślę, że to już jest tak zakorzenione gdzieś w trochę popkulturze, że przez długie lata to jeszcze gdzieś będzie, bo to będzie z maka. Zresztą, wiesz, zobacz, jak dzieciaki na to reagują. Co jest ciekawe, stary, no ile...
Ale, ale kto dzieciakom to pokazuje?
Ale powiem ci najlepszą rzecz. Ja z moim synem wielokrotnie chodziłem na jakieś przeróżne burgery i jemu burger gourmet nie smakuje, taki, wiesz, z parkowej na przykład, czy, czy jakiś inny, ale no nie, maka bym zjadł, nie?
No bo to jest nafaszerowane cukrem i jest, jest pyszne.
Może, nie wiem, z czego to się, nie, nie wiem, ale wiesz, a wiesz, że mi na przykład fizycznie nie smakuje, jak idę i jest, nie, nieważne z której sieci, zawsze mi się wydaje już taki sztuczny, już zdecydowanie wolę te y, robione ręcznie gdzieś z food trucka.
Znaczy ja mam tak, że nigdy nie wybieram tego jedzenia, kiedy nie, absolutnie nie muszę. Czyli jak jestem w trasie i wiem, że wolę zjeść maka niż ryzykować jakiś zajazd, chociaż nie wiem, chyba, chyba zmienię podejście i... S...
Wiesz co, już jest coraz lepiej naprawdę. Wiesz, Polska tak bardzo się zmieniła i tak zupełnie inaczej w tym momencie wygląda. Wiadomo, że nadal można się gdzieś zatruć, ale hej, no kto się nie zatruł w maku? No.
No, w sumie racja.
Czy tam w K F C kogo później nie?
Ja trzy razy byłem w Burger Kingu i trzy razy skończyło się to no ta, takim, nazwijmy to, tajfunem. Trzy razy. I trzy razy tak się skończyło, więc oni, i to na przestrzeni bardzo długiego czasu, więc jakby odstępy, lokale były totalnie inne, więc coś tam jest, na co mój organizm mówi, mówi basta.
Ale wszędzie... Może, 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 może.
Ja, ja skończyłem pod kroplówką w szpitalu po K F C.
Może jesteś po prostu stary. Co?
Ja skończyłem pod kroplówką w K F C. Po K F C w Anglii.
Damn.
Uuu.
<coughs> Jezu, przepraszam. Ale na przykład jak byłem w Stanach, to mnie e, zaskoczyło.
Ale jesteś, ale tak naprawdę jesteśmy w ogóle chamami. Nasz kolega nam mówi, że prawie skończył pod kroplówką, pewnie to była ciężka sytuacja, my... O. <laughs> Wiesz, jak w, jak w
Nie, no bo jakby rozumiem, że...
No co, no przeżył?
Top Gearze, jak w Top Gearze. Oh no! Anyway.
Anyway.
Anyways.
<laughs> Biedny chłop się prawie wykończył, ale...
Ja podejrzewam, podejrzewam, że salmonella, bo to było dwadzieścia cztery godziny, no wiadomo czego.
No. No.
I
Można się nieźle, można się załatwić, bo jak się odwodnisz, to jest kaplica, nie?
można. No dokładnie. Ale tak, ale jestem tutaj z wami teraz, niestety.
Tak, właśnie dlatego nasza reakcja była taka, że jakby
For, for better or worse.
nic się, nic się nie stało, wszyscy są cali.
Tak.
Ym,
Wyszliśmy od samochodów, doszliśmy do K F C.
tak, ale jeszcze w tym temacie coś, coś miałem powiedzieć i mi zostało to odebrane.
<laughs>
Zostało mi to odebrane, ale...
Znaczy, ja ci powiem inaczej. Mamy chyba gdzieś tam tendencję do takiego fatalizmu, szczególnie w Polsce, że wszystko się zaraz zesra. A jak na razie idzie nam naprawdę dobrze.
Nie no, ja, ja jestem optymistycznie nastawiony mimo wszystko.
No.
Wie, wiem, że, że jest ciężej w paru aspektach, bo jak sobie pomyślisz o tym, <laughs> jak to, jak to, to jest dużo memów i dużo już skeczy i, i różnych gagów na ten temat słyszałem, jak to wiesz, Amerykanie się śmieją, że nasi dziadkowie kupili sobie dom za dwa dolary i garść je, jeżyn, a, a my musimy zapieprzać, wiesz, dwie osoby na kredyt, żeby się uwięzić do końca życia ze spłatą rat.
Zdecydowanie. Prawda. I ceny mieszkań są horrendalne i ceny w stosunku do naszych zarobków nadal są horrendalne. Ja się z tym absolutnie zgadzam. Tylko pytanie jest, znowu wrócę chamsko gdzieś tam do tej Tajlandii, co dla mnie było zaskoczeniem, bo jak rozmawiałem z kolegą, zacząłem pytać, yy, a jakie macie podatki, nie? A, a ile płacicie V A T-u? A, a ile płacisz na przykład za prąd? Tak z ciekawości po prostu.
Mm.
I on mi mówi, że w pięknym, wiesz, takim pięknym kondo ładnym w Bangkoku, w samym centrum, basen, siłownię, fiu, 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 fiu.
Mm.
I on mówi, że on z klimatyzacją, która chodzi dwa cztery H, płaci dwieście siedemdziesiąt złotych. To czemu z dwieście siedemdziesiąt złotych?
Za to.
To wiesz, jakby za prąd.
Ale za co? Miesięcznie?
No. Można. Czemu to jest w Europie tak ekstremalnie drogie? Po co nam kolejne dziewięć miliardów podatków? Do czego? Ile można nas jeszcze wydoić? Wiesz, jakby ja pamiętam, jak z rodzicami wyjechaliśmy gdzieś w latach dziewięćdziesiątych jakimś polonezem gdzieś, wiesz, po Europie i tak dalej. Kasy za bardzo nie było, spaliśmy czasami po jakichś stacjach benzynowych, ale dało się coś zobaczyć, dało się gdzieś zostać. Pamiętam, że gdzieś w Paryżu nawet byliśmy w jakimś, w miarę centrum, w jakimś hotelu, który prowadził jakieś siostry zakonne w ogóle i tak dalej. I w miarę to jakoś rodzice byli w stanie to powiązać koniec z końcem, nie? A w tym momencie, jak patrzyłem, chyba w zeszłym roku chciałem, żebyśmy z rodziną pojechali sobie gdzieś do Włoch i tak dalej. <laughs> Patrzyłem na ceny w czasie okresu urlopowego, tak, żeby dziecko w szkole i tak dalej, tam lipiec, sierpień, To wiesz, mi się wrotki wywróciły, nie? To ceny były potężne.
Słuchaj, zawsze mógłbyś popatrzeć na ceny nad polskim morzem i byś się jeszcze bardziej załamał.
Tak, znaczy to było podobnie, nie?
No.
I, i to jest klimat, ale, ale, ale czemu? Czemu mamy aż tak dużo podatków? Czemu one są aż tak wysokie? Czemu ktoś, kto, nie wiem, zarabia do dziesięciu czy do piętnastu tysięcy złotych, dostaje takie same podatki, jak ktoś, kto zarabia trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych albo pięćdziesiąt tysięcy złotych, jak jesteś na przykład na liniówce dziewiętnaście procent.
No, ale po, pogadaj
No przecież to jest bez sensu zupełnie.
pogadaj dzisiaj z kimkolwiek, kto cokolwiek buduje, nie?
Swoją drogą, dlatego jakby to jest na zasadzie, czy trochę do ludzi, czy trochę do rządu, na zasadzie wake the fuck up, bo my sobie możemy ponarzekać tutaj, tylko zobacz, gdzie jest Europa teraz, a gdzie była kiedyś, gdzie wiesz, wszędzie jest coraz drożej, jest coraz nie jakby pod tym względem gorzej, ta Polska się jakoś utrzymuje i myślę, że to jest ogólny problem Europy. Tam Azja mnie, Azja mnie naprawdę, powiem ci, bardzo, bardzo, bardzo zaskoczyła. W Korei, jest, bo tej normalnej, jest, jest podobno podobnie z podatkami, nie jest to e, tak jakby horrendalne. I teraz ta Azja, która, no bo Korea przyciąga nam samochody, właśnie Hyundai, Kia, et cetera.
Mhm.
E, bardzo dużo telefonów, na przykład Samsung też. Oni są w Europie, tutaj sprzedają potężne ilości, to możemy mówić, o, oni mają ofensywę. Ty, moment, wolny rynek, tak?
No tak.
Każdy może to samo, więc jeżeli my się w Europie nie zabezpieczymy przed tym gdzieś, to zaraz zostaniemy z niczym i ta nasza europejskość będzie taką półlegendą.
No już, już trochę jest. No ale rzeczywiście po samochodach to dobrze widać, bo y, patrząc na to, co jeździ po drogach, no to, no to wiesz, gdzie ten kapitał odpływa.
Zdecydowanie. Znaczy wiesz, to co my możemy gdzieś zrobić, ja wierzę w to, że to, co mogę zrobić i na co mam wpływ, który jest powiedzmy gdzieś koło siebie, to, to jest, to jest wpływ, który mogę mieć gdzieś tam największy, zdecydowanie oprócz samego narzekania <laughs> na wizji. Więc ja, ja lubię zmiany, które się poczyniły w Polsce. Lubię zmiany tego, że ludzie są coraz bardziej rzeczywiście świadomi.
Mm.
Ludzie, z którymi rozmawiam, wiesz, męski krąg, na którym się spotykamy, gdzie zupełnie z innymi ludźmi się widzimy, o zupełnie innym poziomie rozumowania, patrzenia na świat i zastanawiania się, wiesz, nad swoim życiem.
Mm.
To mi się podoba, ja to, ja to bardzo lubię i podoba mi się, gdzie doszła Polska i podoba mi się, wiesz, jak mimo ciężkich warunków, nie? Nie, że gonimy Europę, to jeszcze na nas patrzą z zazdrością. Trochę ta polskość we mnie mówi, uuu, yes, <laughs> tak?
Jest lepiej. A czy nie, ja, ja, ja odkąd przeczytałem, nie, nie skończyłem jeszcze, ale, ale byłem gdzieś w połowie, jak odłożyłem na, na półkę książkę Factfulness o tym, o tym właśnie, jak dobrze jest, czyli jak bardzo mamy zakłamane spojrzenie na rzeczywistość taką ogólnoświatową, na, wiesz, pytania typu ile procent dzieci na świecie jest zaszczepionych, nie?
O, nie znam.
Ile procent ludzi na świecie ma dostęp do bieżącej wody? Takie pytania. I w testach okazywało się wszędzie na całym świecie, jak były robione, że praktycznie Ludzie zawsze zakładają, że jest gorzej niż że jest w rzeczywistości, a w rzeczywistości jest naprawdę coraz lepiej tylko, nie? To tak ba- bardzo skracam tą książkę, bo tam jest mnóstwo czarno na białym informacji, jak bardzo jest lepiej niż kiedyś, więc ja wiem, że tutaj ktoś jak słuchał nas przez chwilę, to mógł sobie pomyśleć, że chcieliśmy ponarzekać, ale tak naprawdę pod każdym względem uważam, że, że, że ogólnie jest lepiej, świadomość wzrasta, na przykład w kontekście wielu, wielu takich tematów, które tutaj poruszamy, związanych właśnie z, z mężczyznami, z naszym zdrowiem psychicznym. Jakby są problemy, jasne, że tak, i one są cały czas w wielu takich miejscach, które są poza naszą bańką, ale fakt, że w naszej bańce robi się lepiej, wydaje mi się, że spowoduje, że w każdej innej bańce zacznie to docierać.
Hmm?